Witamy w jeszcze więcej.
Gdzie jest jeszcze więcej tego, co było wcześniej, a dzisiaj było dużo jedzenia.
Mamy jeszcze więcej kalorii w brzuchach i w całych organizmach i jesteśmy przejedzeni.
O Jezu, umieramy, umieramy, generalnie umieramy.
Słuchajcie, zostawiliśmy sobie specjalnie, słuchajcie, w głównym odcinku też nie toczyliśmy takich dużych dyskusji na temat wszystkich naszych wyborów, bo chcieliśmy sobie je zostawić tutaj, ale myślę, że tutaj możemy to zrobić, Mandziu.
Tak.
Sekcje. Zacznijmy sobie od sekcji. Zaczęliśmy od sekcji przekąskowej, tam wskazałeś na wegę i nuggetsy.
To znaczy powiem tak, żeby wszystko rozróżnić, możemy każdy produkt po kolei, możesz go nawet, nie mam go tu, są tam, tak.
No, gdzieś musiałbym wykopywać ich. No, ale poczekaj, chyba, że tu są.
Po kolei. Nuggetsy zwykłe, były pełne, ciężkie, fajne, były wypełnione mięsem, były naprawdę
No, aż po kolei to będzie nam trwał odcinek 40 minut znowu kolejny. Nie możemy tak szybko.
40-minutowy specjal, jeszcze więcej.
<laughs> Ta, na pewno.
No. Nie, ale szybko, jednym słowem, co nie, że nuggetsy moim zdaniem spoko. Wege nuggetsy, super zaskoczenie, w ogóle bym nie poznał, że one są wege. Serki były smaczne.
Tak, ja nie jestem wielkim ich fanem, za to bardzo, inaczej, przyzwoicie na poziomie nóżki z kurczaka.
Tak.
Naprawdę. To nie jest tak, że weźmiesz, są naprawdę niektóre sieci, że weźmiesz nóżki z kurczaka, no dobra, to nawet powiem wprost, z KFC jak masz te nóżki z kurczaka, kurde, zalane w sosie barbecue, całe utaplane, masz uwalone ręce, no strasznie.
Tak.
A tutaj jak chcesz, utaplasz w sosie, spoko, nie ma problemu, bardzo przyzwoite.
Poza tym też bardzo mi odpowiadało to, że one nie były opanierowane. To też był plus.
Miały tylko taką faktycznie delikatną, tak, były niezłe.
Że były usmażone, bo były usmażone, co nie, ale nie były opanierowane.
Więc ta sekcja.
Frytek nie mieliśmy, ale żadna strata tak naprawdę.
Nie mieliśmy, aczkolwiek
No frytki naprawdę nie są najlepsze.
ogrywaliśmy już frytki, były, możecie zobaczyć nasze opinie.
Bardzo, bardzo mnie boli, że się nie udało załatwić tych sałatowych burgerów, ale to jest kwestia tego, że była lista, było wszystko, jakoś się nie znalazły w zamówieniu ostatecznie.
Dokładnie tak, więc pamiętajcie, że jednak mimo wszystko pracownicy musieli przygotować 30 kanapek i to każdą różną, nie?
Nie ma co szukać winnego. No, to, że... Słuchajcie, to chyba było... Ile to wszystko kosztowało?
Właśnie.
Julek, ty chyba wiesz?
4. Nie, niedużo, koło 400.
400.
Warszawa.
No, no Pizza Hut 900.
A Pizza Hut 900 kosztowała, to prawda. No. No.
Burgery.
Powiem tak, one są dobre.
Jest?
To jakby inaczej, weźmiesz kanapkę tam, to nie będziesz raczej zawiedzony, tak mi się wydaje.
Nie, nie będziesz żadną zawiedziony. Uważam, że...
Tak, nasz problem jest taki, że zjedliśmy ich dużo po sobie i to było trudniejsze. Mam wrażenie, że ten sam problem nas trafił w Burger Kingu. Jak burger jest taki obfity i ogromny.
Mhm.
Jezu, umierasz tutaj nagrywając, naprawdę.
No i słuchaj, jest taki ogromny wybór burgerów, jest naprawdę ogromny, a ja mam odczucie po prostu, że gdyby wywalić połowę z nich o tak, nikt by nie zauważył.
Nie wiem, wiesz, ja też nie znam całego menu tak na wylot, więc ciężko mi powiedzieć.
To znaczy trochę poznałeś, na pewno znasz lepiej całe menu, aniżeli 99% ludzi, co to oglądają.
Trochę poznałem. Ja bardzo doceniam takie proste rzeczy, tak? Masz hamburgera czy cheeseburgera i to nie jest, kurde, serek, kurde, wiesz, dwa plasterki ogórka i bułka i siema, mamy, wiesz, gotowego. Dana sałata, jakiś konkret, troszeczkę tam innego sosu.
Tak. Fajne, że to jest normalnie zrobiony burger, a nie na zasadzie,
To jest fajne. On naprawdę, w sensie inaczej, jest małym burgerem oczywiście, ale wygląda naprawdę przyzwoicie.
że nie jest liczony na zasadzie, że na każdy burger jeden pikiel.
Tak, dokładnie. Szczerze, nawet ta wypadająca sałata i za dużo tego sosu.
<laughs> To jest...
Dla mnie świadczy o jakiejś takiej ludzkości w tym wszystkim, nie?
Tak. Mhm. To jest plus, to absolutnie nie jest minus w tym wszystkim.
Tak, bardzo. Bułki mi się, według mnie są bardzo ciekawe bułki z tymi posypkami. Fajny koncept. Oni mają te miodowe, te takie mleczne bułeczki mają bardziej. Też fajny koncept.
To jest taka bardziej...
Ja nie jestem ich fanem, ale...
Czekaj, mogę właśnie pokazać, tutaj wezmę... A nie, nie da się tego, dobra.
Nie jestem do końca fanem tego typu bułek, niemniej jednak doceniam.
Jeżeli mamy... O, takie bułki, to bardziej brioszki są właśnie te słodkie, o których mówi Ignacy, a te bułki, i ja jestem fanem też tej bułek, to jest precel.
No. Ta jest chyba fajniejsza. Tak. Z tą taką posypką troszkę.
To są bułki preclowe po prostu i to jest sól chyba tutaj posypana bezpośrednio.
Pretzel? Aha. Też dodam jeszcze jedną rzecz.
Jest super.
Ich kurczaki. Naprawdę in plus. In plus są w ogóle ich mięsa kurczakowe.
Wieprzowina też była smaczna.
I o, wiem, co chcę powiedzieć. Słuchajcie, zabrakło w jednym, był chyba jeden tylko burger z wieprzowiną, chyba że któryś z innych był, a my nie zobaczyliśmy tego, bo one nam się tu mogły zlać.
Tak.
Niemniej jednak ten mały burger z wieprzowiną to jest bardzo ciekawy kierunek. Uważam, że niewiele sieci fast foodowych ma burger z wieprzowiną, bo mamy kurczaki, mamy wołowiny, bardzo niewiele jest wieprzowiny.
Tak.
Uważam, że to jest bardzo dobry strzał.
Wiesz co, ja generalnie mam problem z tą wołowiną fast foodową, tak jak tutaj zresztą widać, że ta wołowina to w sumie jest tak mocno wysmażona, że to jak wieprzowina zaczyna smakować.
No. Wiesz to w rankingu burgerów widzieliśmy, że naprawdę jak dostaniesz jednak, kurde, taką, wiesz, z burgerowni burgera, on zawsze wygra tą różnicę.
Tak. No wiadomo, bo nie można tego mieć w franszyźnie po prostu.
To jest kotlet jednak. Tak, dokładnie. W franczyzie jest to zawsze problematyczne.
Sosy. Jak dla mnie sosy niestety wpadają w kategorię 5 sosów smakuje tak samo, serowy jest ciężki i ten koktajlowy jest spoko, był bardzo smaczny.
Tak. Za to, jeżeli mówimy właśnie o koktajlach i o dobrych stronach, to wskazałbym na pewno, że luźniutkie, takie lżejsze, w sensie większość szejków w sieciówkach jest generalnie ciężka, słodka.
Szejki.
To nie jest źle, bo jak ktoś lubi takie szejki, no problem. Ale uważam, że fajne, orzeźwiające, chłodne.
Ale to jest nasz osobisty ranking, nasza osobista ocena, co nie?
Tak, nasza osobista.
Dla nas szejki są za słodkie w tych wszystkich fast foodach.
Tak, ja w większości mam problem z tymi zbyt dużą słodkością. Też nasza opinia zawsze jest skażona tym, że jemy wszystko naraz. Gdybyś brał jednego, wypił jednego i tyle, to spoko. Ale my piliśmy jeden po drugim i taki nam wpadło.
Desery. Dla mnie muffina była super, te bliny były spoko.
Super. Nie, patrz, fajny koncept dżemik, nie?
Zjadłem dwa.
Że nie dostajesz w końcu ciężkiego sosu, który nabierasz, tak.
Tak. W sumie trochę taki nugget, co nie? Trochę taki słodki nugget.
Słodki nugget, nie?
Słodki nugget, co nie?
Słodki nugget, bardzo fajnie, muffinka też przyzwoita, to na pewno. Ja nie wiem, jak ty jesteś, ale na przykład muffinki wytrawne. Mi się zdarza jeść muffinki wytrawne czasami.
Wiesz co, to się inaczej troszeczkę nazywa chyba, wydaje mi się.
Jak żona moja robi w domu właśnie muffinki często i czasami wychodzą muffinki takie wytrawne, że one nie są słodkie, tylko są takiego troszkę wytrawnego smaku. Dla mnie jest to zawsze ciekawa odmiana. Czekam, aż kiedyś w jakiejś sieciówce coś takiego zobaczę. Wątpię, bo pewnie większość ludzi raczej woli słodkie, ale
Wiesz co, to też jest ciekawe, co nie? Że zobacz, że jakby nie patrzeć, teraz już jedną z ostatnich sieciówek ograliśmy.
tak.
Oczywiście są wszystkie sieciówki, że mamy Pizza Hut, mamy Dominosa, mamy Pizza Hut już ograliśmy, mamy Da Grasso, Telepizzę.
Tak, na Grasso.
Jasne, moglibyśmy z nich robić, ale już zabrakło trochę sieciówek. A możliwe, że wejdą do Polski. Na przykład wiem, że na pewno pierwsze kroki stawia powoli. Julek, dobrze pamiętam, że Taco Bell?
Taco Bell.
Taco Bell stawia jak się pojawi Taco Bell, słuchajcie, w Polsce, to jedna sekunda już będzie odcinek u nas na kanale, na pewno.
Nie jesteśmy pewni, jak to jest dawno temu publikowane, ale bardzo w momencie, jak my to nagrywamy, na całym zachodnim YouTubie dominują fast food tiery.
Tak.
Zaczął iDubbbz chyba, potem zrobił to Report of the Week, zrobił odpowiedź na to.
Tak, iDubbbz. Report of the Week oczywiście zrobił najbardziej rikszową odpowiedź na świecie i iDubbbz wszedł w komentarzu i napisał, no muszę się zgodzić.
No, totalnie. Tak, dokładnie, więc jakby.
<laughs> Kiedy iDubbbz ci coś takiego pisze, to wtedy ty
Tak, w każdym razie to na pewno To jest teraz bardzo powszechne robienie w ogóle tierów. Teraz zauważyłem, że nawet w WoWie robią tiery ekspansji i rajdów i dungeonów.
Wszystko. <laughs>
Stary, do tego stopnia już to poszło.
Widzisz, a kto pierwszy robił rankingi burgerów? No właśnie, pamiętajcie.
Nasi przyjaciele z oceanu, Good Mythical Morning.
<laughs>
W ogóle możecie wejść, zajrzeć, to na pewno.
Tak.
Chłopaki publikują się akurat codziennie. My mamy tylko 3 razy w tygodniu.
Tak, jeszcze w sumie to 6, oni mają 10.
Tylko przy nich, nie? To tak, to też nie. Nie no, z Good Mythical More.
Czekaj, 5 plus 1 w sobotę, to mają 6. Mythical Mory 5 w tygodniu, czyli 11. Podcast 12.
O. No to jeszcze nam troszkę brakuje, niemniej jednak idziemy w tę stronę. <laughs> Zobaczymy, jak nam pójdzie. Słuchajcie, my wam bardzo serdecznie dziękujemy. Napiszcie może, który według was byłby najlepszy. Dajcie znać w komentarzach, a my widzimy się.
Wiem, czekaj, poczekaj.
Co?
Jaki fast food chcecie kolejny? Bo zanim jeszcze wyjdzie Taco Bell, bo Taco Bell kiedyś wyjdzie.
O! O! O!
Jaki chcecie kolejny fast food?
Jaki fast food chcecie? Dokładnie.
Jaki jest najbardziej fast foodowy fast food, z którego nigdy wam nie chcieliście kupić wszystkiego, ale chcieliście wszystko spróbować? O.
Dokładnie tak. A my to sprawdzimy w każdy wtorek, czwartek oraz sobotę o godzinie 18. Cześć!
Cześć.